Siemanko, ja jestem Primax, kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj jest to pierwszy odcinek z gry Among Us. Tak, jest to odcinek z gry właśnie popularnej Among Us, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to jest to jakby e, takie ludki i jedna osoba z nich jest impostorem, która po prostu zabija inne osoby i jest później głosowanie, kto właśnie tym impostorem jest, i mam nadzieję, że dzisiaj zostanę właśnie tym impostorem, bo byłoby naprawdę ciekawie, więc ja już tutaj grałem sobie online. Ym, Create game, find game. Nie wiem w sumie, jak to się gra, co to się robi. Enter name. O, no to tutaj napiszę swoje imię Primax po prostu. O, Primax. No, create game. Dobra, mamy już imię Primax. Local. Create game. Tu, tu się klika. O. O. Nie wiem, ja dołączyłem, czy ja dołączyłem na gierkę, czy... A nie, poczekajcie, jak z tego wyjść? Live game. Bo ja jakby stworzyłem swoją własną grę, jak dołączę na kogoś online. Find game. To chyba tutaj. Jeżusia. To może tutaj dołączymy. Nie, nie wiem, jak to się gra. Find game. Jordat. Procox. The game you try to join already started. Check with the host if you can join next round. Enter code. Nie rozumiem zbytnio, jak się zaczyna grać. Free play. E, nie, to have to play. The which cztery players nine Wi-Fi. No, tak, tak, tak. No, dyskusja. Czekajcie, no to ja może pójdę. E, się e, ogarnę to. Jak się to włącza, to widzimy się już za chwilę. Widzowie, jestem już na mapce i jak widzicie, jest tu dosyć sporo ludzi. Ty widzę, mogę, żeby więc dupa trupa. <laughs> Dupa trupa jakiś gość się nazywa. Jack, Franek, Kropek. No, naprawdę jest fajnie, bo wiem, że ta gra jest popularna i dużo youtuberów ją nagrywa. To też sobie postanowiłem nagrać. Mam zielonego skina. O! Jest pomarańczowy, więc chyba ja będę miał pomarańczowego. Czy będę impostorem? Może. Kto wie? Nie. Nie jestem impostorem. Create. One impostor. Jest jeden impostor. Ja jestem tym, który przetrwał. <laughs> Dam głosowanie? <laughs> Dałem głosowanie. Nie wiem po co, ale no dobra. Hmm. Oni tu wyszli, no to... Kuba Minec. To dupa trupa niestety wyszedł.
Mięso. Dupa trupa. E, Kuba Minec. Czy, czy oni na mnie zagłosowali? No on was ejected tutaj. Nikt nie zagłosował. Nie wiem, po co ja to zrobiłem w sumie. Dobra. Gdzie tu jest jakieś rzeczy? Miód? Jakieś? Mm. No. Dobra, zrobiłem coś. E, nie wiem, jak to się dokładnie gra. Nie chciałbym zostać zabity ogólnie. Co tu jest? A, tutaj tu muszę pójść chyba. Chyba, czy na pewno? Chyba. Nie wiem. Jak z tego się używa w ogóle? Nie mam pojęcia. Ja nie jestem oczywiście impostorem. Hmm. No nie wiem, nie wiem. O! Coś się dzieje. Jakiś alarm? Tam coś się dzieje, tu. Ktoś zginął? Czy jak? Weapons. Nie wiem za bardzo tutaj też kierować. Ten zapytanie, zapytanie jest dziwne. Ale Mar- Mario Tro. Są jakieś coś? Kamery. Chyba. Są kamery? Navigation. Nie wiem, jak to się używa. Oczywiście e, napiszcie w komentarzu, macie pięć sekund na napisanie w komentarzu na przykład łódko, to przypnę wam serce, więc pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec. Nie macie już, nie możecie już napisać, ale możecie, jak chcecie. Ale musicie napisać, czy wam się uda. Co, coś jest? Czy to jest ciało? Nie. Yy, poczekajcie na chwilkę. O. Dobra, no już jestem. O nie, ten Najor ja się go bardzo boję. On... Mi się wydaje, że jestem impostorem, ja na niego chyba zagłosuję. Ogólnie. Nie no, ja się mega... Mi się wydaje, że on jest. Ja idę... Wiedziałem. Je! Yeah! Zabił mnie! Kurczę! Ciekawe, czy ja będę mógł głosować. Chyba nie. Raczej nie. Zabił mnie! To ten Mario... Mówiłem, że to jest on. O, da się tu wylecieć? No. Dead body. Znaleźli mnie? Jak mało osób. Major Nitro to jest ten. Ja mogę pisać?
Major Nitro zabił mnie. Major Nitro zabił mnie. Major Nitro zabił mnie. To Major. To Major. Major Nitro. Dostał. Chyba ktoś go odszukał. No, na Major, na Major Nitro. On mnie zabił. Nie, to ty. Baranie. Nie, to ty, baranie. Baranie. Aranie ciągle mi pisze. Nie, no dobra. No, niestety nie mogę już grać. Dobra, to jak tu się wychodzi? Live game. I wchodzimy na jakąś kolejną fight game. O, tu jest fajnie dużo ludzi. O, dobra, dołączyłem. Ło, patrzcie, ile to jest ludzi. Może będę na dzisiejszym filmie impostorem. Mam nadzieję, że tak. Customize jakieś. Ej, jestem pomarańczowy? Tak jakby. O! Mogę wybrać, że będę pomarańczowy? E, coś się dzieje, coś się dzieje. Aha, dobra. I kto jest? Uwaga. Crewmate. Jeden impostor jest jakiś. E, ja jestem znowu przetrwańcem. <laughs> Kliknę to, to jest mega niemądre. <laughs> Nie no dobra, nie. To by było, że jestem głupi. COVID dziewiętnaście oczywiście tam lata, biega se. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją tym razem, bo już mnie zabili. Może i Michał chce kiedyś zainstalować. Patrzcie, ja się go boję. Nie, ja się go totalnie boję, on nie jest. On jest impostorem. Tak! On jest na bank. Uciekam. A! A! Ja się boję tych ludzi. Czy on go zabił? Jak tutaj będzie... Tu jest za dużo ludzi, ja się ich boję. A! A, za dużo! Boję się ich. Ten, ty jest na bank. Jestem pewny. No, wtedy ty, widać. Chyba że Xavi Games. A, nie, ja uciekam. E, polecam też kanał Gnomek. Dobijcie mu trzydzieści subskrypcji, bo jak nie dobijecie, to niestety Gnomek zamyka kanał, więc wasza robota. No, od was to zależy, czy Gnomek będzie kontynuował kanał. O kurde. Ten jo. Ha, co to się robi? Nie wiem dokładnie. No dobra. Dead Body znaleźli. Dobra. Dyskusja. Mi się wydaje, że jest ten... Oj, zginęli. Czekaj, Xavi Games. Antyk, ty. Nie, Xavi Games. Amelia dostała głosy.
Ja chcę, by impostor. Brzowy czysty. Amelia, no to ja na Mary. Nie wiem czemu. I voted, zagłosowałem. Na mnie głosują? Tak. Ej! Ja też nie. Wow! Co się stało? Ja też nie. O kurde, ej, oni na mnie głosują. Dobra, oni dostają. Hmm, no nie wiem, nie wiem. No dobra. Skip jest. Nie, ktoś odpada. Kto? Ja? No, on was, że skipped. Po prostu zostało zeskipowane. No dobra, one impostor jest. Czemu oni mnie podejrzewali? Nie wiem. O dobra, tu mogę zrobić jakieś zadanie. Antek? A, to to jest łatwe. Trzeba to dać do kosza. Bo ja to widziałam gdzieś na YouTubie. O. To jest komplik. Dobra. Zrobiłem zadanko. Boję się trochę tego. Ludzi się w ogóle boję. Hmm. Na kamery nie wiem, jak się siada. Impostor w ogóle może iść tymi wentami, z czego to ja się orientuję. Ja nie znam się na tej grze, szczerze. I to fest. Ja oglądam chyba trzy razy w życiu na YouTubie tylko. No naprawdę. <laughs> O, tutaj coś mogę zrobić. Zrobiłem task? Nie wiem, chyba. Chyba nie, bo by mi pisał task complete. No, no nie wiem. Jo, ja się go trochę boję. No dobra, uciekam, uciekam. Mary X D. Go też podejrzewałem, tego Mary X D. Jo. Nie, on jest. Jo. No patrz. Dead body. Znalazłem dead body. Chyba że dlatego jo. Ja daj na jo. Ja to nie. Jo? E, nie wiem. Zielono oni mówią. To ja zagłosuję. I voted, ja dostałem jakieś głosy. Primax cztery. Pomarańczowy.
Jestem... Mam tą grę pięć minut. Mam tą grę pięć minut. Nie wiem, jak się gra. Nie wiem, jak się gra. No a ty gdzie byłaś? Nie wiem, jak się gra. Ja robiłem zagadki na mapie. Znalazłem ciało. Ja pewnie mnie wybiorą, bo są dziady. A ja akurat wyszłam od was. Ja z brzozowym. Ja jestem... Na mnie głosują. Amelia czysta. Amelia czysta, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ja tylko ja głosuję. Chociaż... Yy, były za kamerach. Czy oni mnie wybrali? No, on was ejected. Tak. No dobra. Nikt nie został wybrany. Dobra, więc lecę gdzieś. Tu coś jest. A zagadka, zagadka, tam. Źle poszłem. Wow, tam był ten jo. Dobra, gdzie tu się tam idzie? Chciałbym wiedzieć. Dobra, tutaj chyba. Tak, dobra. A nie, tu są wszyscy. Oni się mnie boją, czy jak? O, kill left the game. Dobra, oni myślą, że ja jestem, ale widzą, że ich nie zabijam, no to raczej nie. Ja się ich po prostu boję. E, tu jest jakieś paliwo. Jo. On chyba chce przetestować, czy ja jestem. Czekaj, dobra. On chce przetestować. Dead body. Ktoś znalazł. Wiktory, wygrałem. O nie, tamte duchy. Dobra, widzowie, mi się wydaje, że już będziemy kończyć sobie ten odcineczek. Ups, jakaś reklamka. E, mi się wydaje, że już będziemy kończyć ten odcinek. Mm, nie byłem niestety impostorem, no ale było dosyć mm, fajny odcinek się zapowiada, głosowali na mnie nieraz, no to dziękuję już Wam za oglądanie tego filmu. Jak wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję, piszcie w komentarzach. Piszcie na dole w komentarzach różne komentarze. Więc pa pa!